Witam Państwa serdecznie w prezentacji dotyczącej e, procedury testowania hipotezy o różnicy między dwiema średnimi w dwóch niezależnych populacjach. Przedstawmy e, ją na przykładzie badania, w których przebadano dwie grupy e, prawników, sędziów i e, prokuratorów pewnym testem dyrektywności i otrzymano następujące wyniki. W grupie pierwszej a możemy założyć, że jest to grupa sędziów. Uzyskano średnią sześć przecinek osiemdziesiąt dwa, odchylenie standardowe jeden przecinek trzydzieści cztery i tych sędziów było trzydzieści jeden. W grupie drugiej uzyskano średnią osiem przecinek zero siedem, odchylenie standardowe jeden przecinek dwanaście i tych prokuratorów było dwudziestu dziewięciu. Polecenie brzmi: przyjmując alfa mniejsze niż pięć setnych, zweryfikuj hipotezę badawczą, a więc hipotezę alternatywną, że istnieją różnice w poziomie dyrektywności między sędziami i prokuratorami. Aby móc zweryfikować tę hipotezę, musimy ją wstępnie sformułować. Hipoteza powinna, zacznijmy może od hipotezy badawczej, a więc alternatywnej. Ta hipoteza powinna zakładać, że istnieje różnica pomiędzy dwiema średnimi, pomiędzy średnią jeden i średnią dwa. To znaczy średnia jeden to jest średnia w populacji sędziów, średnia dwa to średnia populacji prokuratorów i te dwie średnie mają się od siebie różnić. A oczywiście hipoteza zerowa powinna być przeciwnym zdarzeniem, a więc powinna zakładać, że średnie w populacji nie różnią się, a więc są sobie równe. Tak sformułowane hipotezy pozwolą nam na testowanie statystyki testowej, obliczenie statystyki testowej i testowanie ich istotności. Zatem, gdy gotowe są już hipotezy, gdy je sformułowaliśmy, możemy przejść do formułowania statystyki testowej i do jej oszacowania. Statystyka ta pozwoli nam na weryfikację tych hipotez. I statystyka ta jest oparta na teście T dla prób niezależnych. W tym teście różnicę pomiędzy dwiema średnimi x jeden minus x dwa przyrównujemy do błędu standardowego tych różnic. A błąd ten standardowy to jest S P kwadrat, czyli wspólna wariancja dwóch średnich, podzielona odpowiednio przez n minus jeden i n dwa minus jeden. I wynika to z takiego założenia, że wariancja wyników w jednej i drugiej grupie są tylko estymatorami prawdziwej wariancji wyników w całej populacji. A skoro one są estymatorami, to każda z nich może różnić się o nieco od e, prawdziwej wariancji i najprawdopodobniej prawdziwa wariancja jest średnią z tych wszystkich, zgodnie z twierdzeniem e, Laplata. Tę wspólną wariancję S P kwadrat obliczamy więc zatem jako średnią z tych wariancji. Pamiętamy, że jeżeli grupy nie mają równej liczebności, to średnia ze średnich, średnia z wariancji nie jest średnią, a więc musimy obliczyć ją jako sumę kwadratów S S jeden i S S dwa i podzielić przez n jeden plus n dwa minus jeden, tak? I ten S sumę kwadratów możemy zgodnie ze wzorami obliczyć na trzy sposoby. Albo wprost wariancji, albo jako sumę kwadratów, albo poprzez ten trzeci wzór, to jest rozwinięcie tego wzoru skróconego mnożenia a minus b do kwadratu i z tego rozwinięcia wychodzi taki uproszczony wzór. My skorzystajmy z pierwszego sposobu, znaczy wyliczmy wprost wariancji. A, no, a to dlatego, że w naszych danych dane są, podane są odchylenia standardowe grupy pierwszej i drugiej, jeden trzydzieści cztery i jeden dwanaście, a więc obliczenie, e, obliczenie e, wprost wariancji będzie najłatwiejsze. Zatem e, ja użyję edytora równań i obliczmy. E, S S e, pierwszej grupy równa się jeden trzydzieści cztery, e, oczywiście do kwadratu, ponieważ to musi być wariancja, a nie odchylenie standardowe, razy trzydzieści jeden minus jeden, ponieważ trzydzieści jeden osób było w pierwszej grupie, minus jeden, co wynika z obliczeń. No i przejdźmy do kalkulatora, który mówi nam, że jeden trzydzieści cztery do kwadratu razy trzydzieści to daje nam pięćdziesiąt trzy osiemset sześćdziesiąt osiem. Zatem równa się pięćdziesiąt trzy osiemset sześćdziesiąt osiem. To jest suma kwadratów w pierwszej grupie. Suma kwadratów w drugiej grupie to jest odchylenie standardowe w drugiej grupie jeden przecinek dwanaście, oczywiście podniesione do kwadratu S S e, w drugiej grupie to jest a jeden przecinek dwanaście, oczywiście do kwadratu i razy dwadzieścia dziewięć osób minus jeden. dwadzieścia dziewięć osób było w drugiej grupie, minus jeden. Zatem Po pierwsze, tu będzie, w mianowniku będzie dwadzieścia osiem, a tu będzie nie jeden przecinek trzydzieści cztery, a jeden przecinek dwanaście. jeden przecinek dwanaście do kwadratu razy dwadzieścia osiem daje nam trzydzieści pięć sto dwadzieścia trzy. trzydzieści pięć sto dwadzieścia trzy. Suma kwadratów w drugiej grupie, dzięki czemu jesteśmy w stanie obliczyć e, wspólną wariancję wyników w obu grupach. S kwadrat, które wynosi suma tych dwóch S S-ów, czyli pięćdziesiąt trzy przecinek osiemset sześćdziesiąt osiem dodać trzydzieści pięć przecinek sto dwadzieścia trzy podzielone przez wspólną liczebność, a więc trzydzieści dodać dwadzieścia dziewięć minus dwa, tak? Co, gdy wrzucimy wyniki do kalkulatora, oznacza, że pięćdziesiąt trzy przecinek osiemset sześćdziesiąt osiem dodać trzydzieści pięć przecinek sto dwadzieścia trzy podzielone przez um, trzydzieści dodać dwadzieścia dziewięć minus dwa to jest pięćdziesiąt siedem od razu. To nam daje jeden przecinek pięćset sześćdziesiąt jeden. Zatem nasza wariancja wynosi jeden przecinek pięćset sześćdziesiąt jeden. Tyle wynosi wariancja wyników w obu porównywanych grupach. A to, gdy już wiemy, to jesteśmy w stanie obliczyć błąd standardowy różnicy między dwiema średnimi. Błąd standardowy różnicy między dwiema średnimi, czyli S średnia jeden minus E średnia dwa, daje, jest obliczany jako ten mianownik, mianownik w teście T, tak? Jako pierwiastek z sumy ilorazów, tak? S P kwadrat przez odpowiednie n, tak? A więc obliczamy pierwiastek z S P kwadrat to jest jeden przecinek pięćset sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden podzielone przez n jeden minus dwa, a więc trzydzieści, trzydzieści jeden minus jeden dodać drugi pierwiastek, drugi ułamek to jest jeden przecinek pięćset sześćdziesiąt jeden podzielone przez drugą liczebność dwadzieścia dziewięć minus jeden. Tak? Co, gdy podstawimy do kalkulatora, daje nam jeden przecinek pięćset sześćdziesiąt jeden podzielone przez trzydzieści dodać jeden przecinek pięćset sześćdziesiąt jeden podzielone przez dwadzieścia osiem, a z tego wszystkiego pierwiastek daje nam zero przecinek trzysta dwadzieścia osiem. Cały wynik to zero przecinek trzysta dwadzieścia osiem.
To jest błąd standardowy różnicy między dwiema średnimi, średnią pierwszą i średnią drugą, przy założeniu oczywiście, że wariancje obu, obu grup są równe. Wprost z tego jesteśmy w stanie wyliczyć statystykę testową T jako różnicę między dwiema średnimi, czyli x jeden minus x dwa, podzieloną przez błąd standardowy tej różnicy, czyli te zero przecinek trzysta dwadzieścia osiem, które wyliczyliśmy. A więc różnica między dwiema średnimi to jest sześć przecinek osiemdziesiąt dwa minus osiem przecinek zero siedem, czyli zapisujemy sześć przecinek osiemdziesiąt dwa minus osiem przecinek zero siedem podzielone przez to, co wyliczyliśmy, zero przecinek trzysta dwadzieścia osiem. A więc w naszym przypadku jest to e, minus jeden przecinek dwadzieścia pięć, o ile się, o ile dobrze liczę w pamięci, osiem przecinek zero siedem minus jeden przecinek dwadzieścia pięć, jak słusznie zgadłem, podzielone przez zero przecinek trzysta dwadzieścia osiem daje nam minus trzy przecinek osiemset jedenaście. Minus trzy przecinek osiemset jedenaście. To jest wartość statystyki testowej T, która pozwala nam na oszacowanie wielkości różnic między dwiema średnimi w mm, dwóch próbach niezależnych. Pozostaje zatem tylko jeszcze mm, dokonać weryfikacji hipotezy, czyli podjąć decyzję statystyczną. Czy ta różnica, która tutaj została oszacowana, jest istotna statystycznie z prawdopodobieństwem, jak sugerowało polecenie, alfa mniejszym niż pięć setnych. Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy najpierw zdefiniować liczbę stopni swobody i mm, poziom alfa. A więc pierwsza, pierwsza rzecz to zdefiniować liczbę stopni swobody D F, które zawsze równa się n minus k, gdzie n to jest liczba badanych osób, a k liczba parametrów. Bardzo w przybliżeniu liczba badanych grup. Możemy zatem powiedzieć, że w, w naszym badaniu uczestniczyło łącznie n jeden plus n dwa osób, a więc trzydzieści jeden plus dwadzieścia dziewięć, ale zapiszmy to dokładniej. N jeden plus N dwa osób, a czyli a w K było szacowanych dwie średnie, różnica między dwiema średnimi w dwóch grupach. Jest to liczba stopni swobody dla testu T szacującego różnicę między dwiema grupami niezależnymi. Zresztą zwróćmy uwagę, że liczba stopni swobody jest zwykle zapisana w mianowniku błędu standardowego, w mianowniku błędu standardowego w, dla naszej statystyki testowej. N jeden minus jeden dodać N dwa minus dwa. Zatem N jeden plus N dwa minus dwa, co daje nam w przeliczeniu pięćdziesiąt siedem stopni swobody. Następnie poziom alfa. Sądzimy, że nasza hipoteza jest bezkierunkowa. Znaczy, innymi słowy mówiąc, zakłada, że każda różnica, niezależnie od tego, czy prokuratorzy mają mieć więcej, czy, czy sędziowie więc większą średnią, będzie nas zadowalała. Każdy kierunek różnic będzie nas zadowalał. Zatem nasza hipoteza jest hipotezą bezkierunkową. Bezkierunkowa ma zwykle w, hi-, w, w hipotezie alternatywnej znak różny od. Zatem <clears throat> nasza istotność, nasz obszar krytyczny jest dwustronny i alfę, którą, która została podana w badaniu, czyli alfa przecinek zero zero, przecinek zero zero pięć, czyli alfa pięć setnych, musimy podzielić na dwie strony, na dwoje babka wróżyła, albo mają większe, albo mniejsze. A podzielone na dwa to jest zero przecinek zero dwadzieścia pięć, co oznacza yy, i pięćdziesiąt siedem stopni swobody, co oznacza, że w tablicach rozkładu T powinniśmy szukać takiej właśnie wartości. No i szukajmy. A nasze tablice są zbudowane tak, że obszar krytyczny jest obszarem jednostronnym, tak jak tutaj za-, zadaliśmy, a więc musimy poszukać wartość zero przecinek zero dwadzieścia pięć. No i liczba stopni swobody pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem, a na przecięciu zero przecinek zero dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt siedem odnajdujemy wartość krytyczną dwa przecinek dwa tysięczne, co oznacza, że możemy ją tutaj wpisać, równa się dwa przecinek zero zero dwa i e, aby podjąć decyzję statystyczną, wystarczy, że zapiszemy iż wystarczy, że sprawdzimy tę e, równość, że tę nierówność, że T jest e, większe od T alfa i wówczas możemy powiedzieć, że odrzucamy H zero. E, jeżeli tak się wydarzy, że T, wartość bezwzględna z T, którą oszacowaliśmy, jest większa od T alfa. E, w naszym przypadku Wartość bezwzględna z T wynosi, jak oszacowaliśmy, oszacowaliśmy T wynosi minus trzy przecinek osiemset jedenaście, minus trzy przecinek osiemset jedenaście, a jest rzeczywiście większa od wartości dwa przecinek zero zero dwa, co daje nam podstawę do odrzucenia e, hipotezy zerową. Tak? Daje nam od-, podstawę do odrzucenia hipotezy zerowej. E, Tutaj powinna być jeszcze odrzucona hipoteza zerowa. Możemy zatem powiedzieć, że wyniki badania pozwalają odrzucić hipotezę zerową. Prawdopodobnie, z prawdopodobieństwem alfa mniejszym niż pięć setnych. Czyli prawdopodobnie, albo może, możemy skłaniać się do przyjęcia wniosku, że istnieją istotne statystycznie różnice co do poziomu dyrektywności sędziów i prokuratorów. Ostatnim, co warto zawsze zrobić, aby pozostać zgodnym ze standardami A P A, to um, oszacować wielkość różnic. Wskaźnik wielkości e, różnic między obu grupami, czyli e, albo G Hedgesa, albo d-cohena. D-cohena jest bardziej popularne w naukach społecznych, nie wiem dlaczego, ale jest. E, I oblicza się jako różnicę między dwiema średnimi przez wspólne odchylenie standardowe. Różnica między obu średnimi do wyliczenia jest bardzo prosta. Ja znowu, aby ładniej by to wyglądało graficznie, skorzystam z edytora równań, a więc jest to sześć przecinek osiemdziesiąt dwa minus osiem przecinek zero siedem. To jest ta różnica, którą e, zapisywaliśmy przy oszacowaniu testu T e, studenta. Natomiast e, wspólne odchylenie standardowe to jest pierwiastek z e, S P kwadrat, które też już oszacowaliśmy e, wcześniej przy oszacowaniu błędu standardowego i S P kwadrat oszacowaliśmy na jeden przecinek pięćset sześćdziesiąt jeden. Z tego pierwiastek to jest wspólne odchylenie standardowe dla tych dwóch grup. Zatem zapiszmy minus jeden przecinek dwadzieścia pięć, tyle wynosi licznik, podzielone przez pierwiastek z jeden przecinek pięćset sześćdziesiąt jeden, jeden przecinek pięćset sześćdziesiąt jeden, co daje nam, gdy użyjemy kalkulatora, e, Pierwiastek z minus jeden, e, przepraszam, e, minus jeden, minus jeden przecinek dwadzieścia pięć podzielone przez pierwiastek z jeden przecinek pięćset sześćdziesiąt jeden, co daje nam minus jeden dokładnie. Co daje nam dokładnie minus jeden. Oznacza to, wynik ten oznacza, że te dwie grupy różnią się od siebie, dwie średnie, o jedno odchylenie standardowe. Taka jest wielkość tych różnic. W, zgodnie ze standardami podanymi przez Cohena, które obowiązują i na które najczęściej się powołujemy, od, jeżeli wielkość d-Cohena pokazuje on, on w przedziale od zera do zera przecinek dwa, to to jest efekt słaby. Od zero przecinek dwa do zero przecinek pięć to jest umiarkowany, od zero przecinek pięć do zero przecinek osiem silny, a powyżej zero przecinek osiem bardzo silny. Możemy zatem powiedzieć, że to są bardzo silne różnice. I rzeczywiście tak jest, bo gdy spojrzymy na to, co oznacza odchylenie standardowe, to oznacza, że przeciętna osoba może różnić się o, od średniej o tę wartość, o jedno odchylenie standardowe. Tak? A więc możemy powiedzieć tak, że przeciętna osoba, przeciętny prokurator różni się o, od przeciętnego sędziego o całe jedno odchylenie standardowe, tak? Czyli przeciętny odchyl-, prokurator jest zaledwie średnim sędzią albo odwrotnie, tak? A te różnice są bardzo znaczne.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam ponownie na w w w kropka karasiewicz kropka a z kropka p l.